O mój...
Wzywam cię na pojedynek.
Co? Mój Boże.
Wzywam cię na pojedynek.
O, co chciałeś mnie wyzywać na pojedynek? Co za śmieć. Używam mojego jetpacka. Yy.
Będziemy walczyć.
Moje szochy!
Nie! Będziemy się ścigać. Hamuj. Będziemy się ścigać aż do tego tam garażu. Jesteś gotowy?
Tak.
Masz granata, śmieciu!
Wiesz, nazywać mnie śmieciem? Twoja matka cię tak nazwała.
W dupie cię mam!
No, ja to wygram. Tak, dziadek Purusz zawsze wygrywa.
Nie bądź tego pewny!
O nie. Jak to możliwe? Wygrałem!
<laughs> Jak to?
<laughs> Dziadek nigdy nie przegrywa. A teraz ty wypadaj z mojego siodełka. Arab! Żyje to.
Jestem twoją matką, narodziłam cię, by...
Dzień dobry.
Synku, nie narażaj się na takie rzeczy. Jesteś chyba niezniszczalny. Ale nie nawalaj do matki.
Nie jesteś moją matką.
Przyjdzie tatuś, ostrzegam. Zraniłeś matkę, ty debilu!
Chyba ty jesteś debilem.
Masz prezent. Chcesz mieć zwierzaczka?
Nie mam rodziców.
Chcesz mieć zwierzaczka?
Moi rodzice dawno umarli.
Wiesz, kto jest twoim... Y... Wiesz, kto jest twoim rodzicem? Tak naprawdę?
Kto?
Nie. On zawsze cię widział. On zawsze wie. Zawsze widzi.
Cześć. Wnusiu.
To ja.
Wnuś.
To ja.
<laughs> Ale fajnie.
Co ty tu robisz? Au, ty chyba trenowałeś lepiej ode mnie.
Cześć, to ja Sportsman. I wyzywam się do walki mistrzów. A nie! Nie, ty szczylu, nie nawalaj!
Pedofil! Pedofil!
Nie nawalaj, ja cię wyzywam! Jestem głupim debilem.
Wyzy- wyzywasz, wyzywasz dziadka!
Au! Bolało mnie moja noga, przez ciebie będę musiał iść do szpitala.
Wiedziałem, że on kłamał. Dzień dobry.
Cześć, bracie!
Nigdy nie miałem brata. Znaczy konia.
To ja, twój lekarz. Wykryto u ciebie raka. Raka mózgu.
Chyba raka mięśni.
<laughs> Raka... d- Bolesna śmierć. Chyba raka dupy. Au.
Śmiesz dotykać dziadka dupy. Jedynie mój wnuczek umie dotykać moją dupę.
Co? Wezwę swojego psa. Nazywa się Junior.
Junior.
Przywitaj się, Junior, z dziadkiem.
Dzień dobry.
Junior nie lubi, jak się do niego mówi dzień dobry.
To trochę bolało.
On tak tylko robi. Tam tylko uszczypnie już. <gasps> Pan zabił mojego Juniora.
Bo to tylko moją własność. A teraz jadę do babci.
To przywołałem Junior V dwa. Junior, przywitaj się z dziadkiem. No, zabijasz moich juniorów?
No. Koniec.
Będziesz miał starcie z panem. Nazywa się jego imię tajne, tajne, tajne.
O mój Boże!
Był kiedyś doktorem. <laughs> Kark go boli.
Ty!
Widzi pan?
Ale mnie kręgosłup.
Przywitaj się z panem, boli brzuch.
Idź stąd! Jak najszybciej! Dawaj mi mojego wnusia! Eee, o.
To pana były pies.
Piesku!
On jest dla pana szczęśliwy, on pana nie zabije. Co pan mu robi? Pan jest mordercą.
To nie mój piesek. Jedyny, mój piesek to był mój syn. Wnuczek.
Jak się nazywał? To chyba on.
Kondzio. O mój Boże, pedofil!
<laughs> Za panem.
Cześć, wnusiu. Muszę mój super pojazd wziąć. Gdzie tylko on tutaj jest? Tutaj jest.
Panie, zatrzymaj się. Pan Maraka.
No! Dwóch ich było. Puszczę sobie muzyczkę. O tak. To najlepsza muzyczka ever jest. Dobra, nie. Proszę pana.
Odbieramy pana. Jest pan władzą policji.
Nie jestem władzą.
Masz tu. Haha. Te.
Żartuję, to był mój sobowtór. Pan myśli, że jest pan yy, nieśmiot. Widać, że pan umie się sam, sam.
Te pingwiny wybuchają, co pan ma w domu?
To.
Jestem major prezydent Barack Obama. Obama, tak.
Bandana.
Zaraz. <laughs> Co to jest za typ? Uwaga! Szczyle za panem.
Nie mogę zwykle pojechać do wnusia na urodziny jego. Każdy mi zabrania do niego pojechać.
Kiedyś byłem, ośpiewała muzykę.
O, pamiętasz mnie?
Cześć! Kiedyś byłem muzykiem, a...
Mm, pamiętasz mnie? Byłem z tobą na esportach. Oszukałeś mnie. Zabiłeś mnie. Teraz ty skończysz tak jak ty mnie zabiłeś. Nie trafiłem!
O. O. Dzie- dziękujemy za nag... Dzięku- dziękujemy za, za obejrzenie tego filmu. Subujcie, lajkujcie. A, a
Do widzenia!